A ja pierdykam. No uderz go raz! Autoatak! Dzień dobry, witam serdecznie. Czekajcie chwilę, jeszcze nie jestem gotowy, momencik. Jeszcze trzeba fryzurę poprawić, żeby wyglądać jak należy przed widzami. Do siema. Ty, bez delayu jestem w ogóle odpalony. O nie, ta kamera znowu mi to robi. I jeszcze mi kot wylał herbatę, kawę. Ja pierdykam, dobra, czekajcie chwilę. Jednak jeszcze nie jestem gotowy. Jeszcze powtórka, chwila. Zaraz mnie z tą pogodą. Ej, no kurde, niezła pizza, co? Ja w ogóle w nocy się obudziłem, bo tak, kurczę, było wiało. Masakra. Co się dzieje? Czy to jest, kurczę, blisko końca świata? Dobra, czy ją zabijemy? Nie ryzykowała. Cudcia. Erkę? Aha. Dobra. No, Erka overkillowa, ale wolałem, żeby przeżył.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Zabierz ją? Dzięki. A kurde, myślałem, że tu miał zasięg. Działa. Upsi. O kurde, loket! Dobra. Ja mam na nic. No ładnie kliknęła, trzeba przyznać. Całkiem nieźle. Renata coś widać? No właśnie cały czas banują. Dwa razy, mia- nie, trzy drafty miałem chyba już i cały czas Renata na, na banie jest. Ale pytanie, czy to jest kwestia tego, że jest taka dobra, czy po prostu ludzie nie chcą na to grać. Bo jest nowa, witam, kradnę to. Czy ja jestem rasistą? Nie. Czy będą chciał dajwować? Nawet nie muszą. Eee, Okej, okay. Nie myślałem, że trafi ten gość na pajku. O, wziąłem już.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Jebka. Okej. Ten dodatek nie kryło do końca? Dziwne. Trochę dziwne. E, pana, mówiłem wcześniej, czy no, mówię cały czas, że właśnie, okej. Że właśnie ten Lost Ark jest taką gierką bardziej do pochillowania. A w LoLu, kurde, musisz spięty grać jak sto pięćdziesiąt, nie? Ej, on tu jest. Okej. Działa. No i teraz pytanie, czy warto jest z Riftem lecieć dalej? Kurczę, nie wiem. Złocitka. Ja pierdykam, jaki magnes w dupie jest posiadany, co jest? Okej. Okej. No trochę stąpik gierka. Ale taka kompozycja, no musieliśmy to w early game wygrać, inaczej by było lipa. Jest. Na pewno przeciwnikom się fajnie grało, co? Myślę, że się bardzo fajnie bawili. Masakra. Ma to sens jakikolwiek? Zabij tego Wiktora? Jeśli zabiję Wiktora, to wydaje mi się, że jest to trade typu znośny. A jakby jeszcze zabił Shakera, to w ogóle jesteśmy w domu, dobra. Jakby ten Shaka podszedł, to bym go na erkę ci cyknął. Aaaa, karamba, dobra. Veigar Gaming. <laughs> Veigar! <laughs> Masakra. Ja muszę, kurde, się nauczyć tymi klatkami grać. Co, nie gramy o to? No, nie mają już dżunglera. Da się grać. Ej, moja erka nie poleciała. A dziwne, bo klikałem chyba. Kur...
Co on tam robi? Aha, śmiałku. Tysiąc stu. Co ten Xin tam zrobił? Co, on z Kamilą zaczął się bić solo? No bo skończyć grę nie skończę raczej, nie? A może skończę? Ale to jest gówno lepione. Dwa. Ja pier... Dawaj, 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 dawaj. Obroń to Jace'ik. Zrób coś. Dobrego. Super. A, super jak super. Daj Kamila. Ona to ma na hita. Odbiją. Jace'em. Kurwać! Które to jest gówno lepione. Moje ulubione. No zła walka. Aha. Aha, ona ma flesza! Chcesz mi powiedzieć. Dasz mu jakąś klatkę? Coś tego? Takiego? No niezła kurwa klatka. Ja pierdykam. Go, flasher. Morgana. Naprawdę nie rozumiem tych klatek od Morgany, ale dobra, jest okej. Morgana też... A, też gra pierwsza z Morganą. Wcześniej Pantheonem, first time, teraz Morganą first time. Ciekawe się kolega bawi. A ten co robi? Aha. Okej. Ten Diego chyba jest w tym krzaku cały czas stoi, wydaje mi się. A i tak by to leciał. Okej. Autoataki! Ku... No uderz go raz, ty pało Morganowska! Autoatak! You know what it is? Czy ta Morgana może przestać dawać takie kół z półtorej kilometra, których nie ma prawa trafić, tylko może poczekać? Co jest? Czemu ten gość robi takie dziwaczne rzeczy? Trzy sekundy, czekaj, czekaj, żeby nie było znowu. Dobra, okej, mam już.
Hmm, chyba się wywaliłem. Chociaż? Jednak nie. Okej. No, trafiła! Ja nie mam przejścia. Okej. To znowu on trafił. Jezu Chryste. Morgana trzy klatki z rzędu weszły. Ja pierdykam. Dobra, chłopiec jednak smurfem, nieważne. W ogóle moja R K plus Shen W. Całkiem sprawiedliwe. Lecę, lecę. Aha. Siema. Kurczę, szkoda. Dzięki. Jak to nie ma zasięgu? Dobra. Super się gra A D carry. Polecam każdemu. Jak idzie dzisiaj? O, czekaj. Kolega złoty, czekaj. Mi dokucza... To nie weszło? Ten pewnie, że to siedzi T B H, ale dobra. Ja tak był spóźniony ten flash, nie? Jak coś to był lag. Fajnie, że da... Wow, warto było? Szaleć, tak? O, miazma! Hmm, spoko, spoko, spoko. Nos. Ja pierdykam, ja tam nie widziałem miazmy. Flashowałem prosto w miazmę, prawda? Klikaj, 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 klikaj. Będzie dobrze, będzie dobrze. Oni dopiero tepują. Oj. Ja powinniśmy iść. Nie jest dobrze. Koniec gry? Ty, koniec gry chyba, no, bez kitu. Chociaż może Jinx wyleci? Ja, ale nie. <laughs> Czemu ta gra jest taka zjebana? Tyle. Trzymajcie się, miłego wieczorku życzę. Do jutra, papatki, pozdróweczki, elo.